Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj na mojej pasiece gościmy Joannę Jałowiec, panią redaktor z Eks Magazynu.
Dzień doberek.
Eks Magazyn, to się pojawi link, możecie zobaczyć. To czasopismo dla kobiet, goli faceci.
Rozbieramy panów.
No, dokładnie. Więc zobaczcie.
I nie tylko.
Więc Asia dzisiaj przyjechała ze mną na pasiekę. Mogę do Ciebie mówić, Asiu?
Tak.
Asiu.
Tak, Piotrze. <laughs>
Asia do mnie przyjechała dzisiaj na pasiekę, żeby zobaczyć pszczółki. Znamy się bardzo wiele lat.
Od takiego małego.
12. Od takiego małego to ona się zna z moją żoną, siedziały razem w ławce w podstawówce. A my się znamy trochę krócej, ale też się z 10-12 lat znamy, nie?
Tak, tak.
No więc jesteśmy dzisiaj na pasiece. Dzisiaj jest który? 14, 15?
15.
15 września. Sezon się kończy, będę podkarmiał, zajrzę do uli, może coś tam. Ale teraz zrobimy małe Q&A, korzystając z tego, że mamy gościa. I postaram się poodpowiadać na różne pytania, które Asia może mieć o pszczołach.
Na kilka pytań osoby, która jest pierwszy raz na pasiece. I pierwsze <laughs> pytanie moje jest takie, dlaczego pszczoły nie lubią futer? Tutaj może przedstawię pewien rekwizyt, który miałam na sobie. To jest taka kamizelka, którą można nosić jesienią, żeby się dodatkowo ogrzać. I jak przyszliśmy tutaj, no to Piotr nakazał natychmiastowe ukrycie jej i schowanie. Obecnie służy jako kocyk.
Tak, więc pszczoły bardzo nie lubią niedźwiedzi, które przychodzą i im wyjadają <laughs> miód z dziupli. Tak jak Kubuś Puchatek albo inne takie złe niedźwiedzie. Więc generalnie jak ciemne kolory i włochate ubrania to jest coś, co pszczoły traktują jako agresora, zwierzę, które zaraz im zje miód i przylatują i...
Mhm. Czyli mogłyby mnie pomylić z tym złym niedźwiedziem. Dobrze, <laughs> chociaż ja jestem tym dobrym.
Tak, z tym złym niedźwiedziem. Więc generalnie tak, no, lepiej się ubierać w jasne kolory i gładkie takie te powierzchnie, włosy schować gdzieś, jak się ma bujne włosy albo coś.
Mhm. A wcześniej przyszliśmy tutaj z drożdżówkami i z pączkami, takie małe drugie śniadanie. Czy są jakieś zapachy, które też wabią pszczoły? Czy czegoś nie należy przy nich jeść albo pić? Czy niekoniecznie, bardziej osy?
Znaczy to jest tak, że osy na przykład wabią się słodkim, bo na przykład osy jedzą jakieś zgniłe rzeczy, owoce, które leżą na ziemi i tak dalej. Pszczoły bardziej wabi zapach miodu, to na pewno, bo jak wiruje miód, to zawsze coś się przyleci, coś jak znajdą mnie, to ten.
Mhm.
Tak jak było tydzień temu, było strasznie.
To dorwą. <laughs>
Zapach wosku na przykład, jak opalałem ul, albo wytapiałem ramki, albo coś też przylatywały. Ale powiem Ci szczerze, że nie wiem, czy jakieś konkretne zapachy je wabią.
Konkretnym zapachem.
Możliwe, że tak. Czy może na przykład widzą w podczerwieni albo coś innego, nie wiem.
Mhm.
Taki mocny z biologii pszczół nie jestem.
Okej. Zbliża się jesień, słońce już mniej świeci.
No.
Pytanie, co się dzieje z pszczołami jesienią i zimą? Czy one zapadają w sen? Kiedy jakby ich aktywność spada?
Okay, więc pszczoły mają w Polsce, przynajmniej w Polsce są pory roku, tak? W innych krajach, na przykład w Afryce czy gdzieś tam, to one mogą mieć inaczej, ale w Polsce jest tak, że mamy jesień, zimę, wiosnę, lato, tak? I one na wiosnę tak jakby wychodzą z ula, kwiatki kwitną, lecą, zbierają sobie tam pożywienie, tak? W lato też tam aktywnie pracują, żeby zbierać miód. Na jesieni to się już kończy i one się przygotowują do zimy, a w zimę sobie siedzą w ulu i zjadają to, co zebrały w ciągu lata i wiosny. Więc one mają takie fazy rozwoju i kiedy są pożytki, czyli kiedy rzeczy kwitną, one mogą zebrać pokarm, to one lecą i go zbierają. Matka robi nowe pokolenia tych pszczół, żeby było więcej żołnierzy, żeby te atakowały, w sensie tych więcej robotnic.
Mhm, mhm.
Jak się zbliża wiosna i coraz mniej jest pokarmu, to pszczoły mniej karmią matkę, ona mniej składa jajeczek, mniej jest pszczół. I w pewnym momencie one to po prostu zahamowują na tyle, żeby matka przestała czerwić i się przygotowują do zimy. Mają nazbierane sobie pokarmu. Czy my im zabieramy i poddajemy im teraz wodę z cukrem na podmiankę, nie?
Dodatkowo.
Żeby miały co jeść. Ale one mają te swoje zapasy i zbierają się w ulu. Zbierają sobie pyłku, żeby podkarmiać czerw, bo pyłek to jest dla nich białko, a woda z cukrem czy też miód to jest dla nich energia, dokładnie.
Glukoza. Mhm.
Więc zbierają sobie pyłek i miód, układają sobie to w komórkach tak, żeby ładniej móc zimować. I zbierają, i te pszczoły, które mocno pracowały w lato, umierają. A nowe pokolenie, które się wykluwają tak na przełomie jesieni, one już nie pracują w polu, tak jakby, <laughs> nie latają już na kwiatki i się tak nie męczą, więc one będą żyć dłużej. Bo pszczoła, która nie pracuje, chyba może 3 lata żyć, czy 2 lata, jakoś tak jest strasznie długo, a tak naprawdę one mają taką siłę, znaczy taką chęć do pracy.
Mhm.
One na 100% zasuwają, nie ma odpoczywania, na śmierć się zapracowują.
Mhm. Czy inaczej rozkładają energię.
Tak, po prostu jak mogą, to pracują, jak nie mogą, to robią co innego, czyli zimują tak jakby.
Mhm.
I te pszczoły, które teraz się wykluły 2 tygodnie temu, tydzień temu, to one będą zimować. I moje matki już nie czerwią, nie składają nowych jajeczek, więc one będą zimować, to znaczy, że zbiorą się w kłąb. Jak się zrobi zimno, zbiorą się w kłąb, czyli taką kulkę w środku gniazda, na plastrach będą siedzieć razem. Będą wygenerować sobie ciepełko, żeby było cieplej, żeby przeżyć.
Aha.
I będą zjadać ten miodek, one się uwiążą prawdopodobnie na dole plastra, będą sobie iść w górę, zjadać ten miodek, zjadać miodek, przyjdzie wiosna i do pracy znowu.
I wtedy wyfruną.
Dokładnie, znowu do pracy.
<laughs>
I to się dzieje z pszczołami na zimę. O.
Okej, a jakie prace trzeba jesienią zrobić w pasiece? Czy musisz jakoś specjalnie przygotować ule do tego, żeby pszczołom było dobrze zimą i jesienią?
Tak, więc w trakcie lata powiększamy ule, żeby było dużo miejsca dla nich, żeby zbierały miodek, żebyśmy mogli im łatwo zabrać, odwirować i tak dalej. Na jesieni trzeba tą przestrzeń zawęzić, chociażby po to, że one będą starały się wszystko, całą przestrzeń, którą mają, zapchać tym miodem, pyłkiem i tak dalej na zimę.
Mhm.
A tak naprawdę chłop się uwiąże w jednym miejscu i nie będzie za bardzo, znaczy jak się robi cieplej trochę, to może wędrować, ale zazwyczaj siedzi w jednym miejscu i nie przesuwa się na boki w ulu. Więc zmniejszamy liczbę plastrów
Mhm.
i dajemy im taką przestrzeń, w której one będą zimować, więc tak jakby to jest jedna z prac, którą musimy wykonać, przygotować pszczoły do zimy. Musimy je podkarmić, znaczy gniazdo musimy przygotować, czyli zwęzić tą przestrzeń. Musimy podkarmić je wodą z cukrem, bo zabraliśmy im miód. I to robimy przez jakiś czas, chociażby dlatego, że jak zabierzemy im po miodobraniu, to chcemy, żeby matka jeszcze czerwiła trochę pszczół, więc dajemy im te wody z cukrem, żeby one miały cały czas wrażenie, że mają dopływ pokarmu.
Mhm.
Wtedy nie powstrzymają matki w czerwieniu. Jak one się kapną, że nie ma już pokarmu, to mówią, dobra matka, już nie składaj więcej jajeczek, nie?
Mhm. Czyli muszą się czuć bezpiecznie i muszą być w dobrej kondycji, żeby przebiegały te wszystkie procesy bez zakłócenia w ulu.
Tak. Tak.
Dobrze. I jeszcze takie pytanie, czy jest jakaś temperatura, która jest niebezpieczna dla pszczół? Jeśli na przykład jest minus 30, robi się bardzo mroźno, czy one są w stanie na tyle wygenerować ciepła, że...
Znaczy generalnie pszczoły u mnie, mój ul jest zamknięty ze wszystkich stron, co nie jest koniecznie najlepsze według najnowszych badań z Niemiec, ale generalnie niektórzy zimują bez dennicy, czyli bez podłogi, ale ciepłe powietrze idzie do góry.
Mhm.
Więc jak pszczoły sobie ogrzewają ul, tak, czy tam generują swoje ciepło, to ciepłe powietrze jest tam wyżej, tak?
Mhm, mhm. Czyli kształt ula powoduje, że... Mhm.
I poza tym one sobie w swojej przestrzeni potrafią na luzaku wygenerować tyle ciepła, żeby im temperatura za bardzo nie szkodziła. Nie wiem, czy minus 30, czy minus 40, w pewnym momencie ule są ocieplane styropianem z boku, ale w pewnym momencie może być tak, że oczywiście się po prostu będzie za duża różnica temperatur. Nie wiem, jaka to jest temperatura, ale może być, prawdopodobnie może być tak.
Mhm, mhm.
Ale największym problemem dla pszczół jest nie sama zima, ale wiosna. Jak matka zaczyna czerwić, one muszą, jest ich wtedy mało, a muszą ogrzać te wszystkie plastry, gdzie są komórki z tymi. I jak wtedy na przykład matka zaczerwi te plastry i wtedy się zrobi zimno, to na przykład spadnie bardzo temperatura, to nie będą w stanie tych wszystkich komórek ogrzać.
Mhm. Czyli...
Nie wiem, co one wtedy zrobią.
Mhm.
Nie? <laughs>
No to ciekawe. Czyli takie wahania temperatury wiosną mogą spowodować, że mniej nowych pszczół się wykluje.
Tak, jeżeli na przykład wiosna się zacznie, tak pszczoły zrobią oblot, ta matka zacznie czerwić, zakwitną kwiatki, a potem przyjdzie minus 15, nie? Bo coś.
Mhm. A bywa, tak.
To może być problem wtedy, no.
Mhm.
Dobrze, to póki co chyba nie mam więcej pytań. Idę po miodek.
Dobra.
<laughs> Może coś dostanę.
Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Zapraszamy do oglądania kolejnych. Zapraszam Was też do sprawdzenia Eks Magazynu. Jest super. Bardzo popieram inicjatywę Asi. Jest fajny magazyn, przeczytajcie. Dziewczyny, zobaczcie, fajni faceci.
Tak, <laughs> zapraszamy.
A dla nas facetów to nie wiem, co tam jest za bardzo. Jest coś dla facetów w tym magazynie?
Oczywiście, wywiady z fajnymi babkami. <laughs>
Możemy poczytać wywiady z babkami. O, tam też jest o podróżach jest sekcja, tak?
Tak, jest cały dział podróży.
Dla dziewczyn jest to spa, tak?
Tak.
No.
PL.
www.eksmagazyn.pl, eksmagazyn.pl albo w Empiku możecie też kupić dwumiesięcznik, bardzo fajny.
<laughs>
Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.
Pa, pa.
Cześć.